Cześć, ja nazywam się Dante i zanim przejdę do historii Kung Lao, parę spraw informacyjnych. Po pierwsze, głosowanie. W miejsce potomka byłego mistrza Mortal Kombat wskakuje syn wielkiego mistrza Lin Kuei, Sektor. Jednak teraz robi się trochę ciekawiej, ponieważ z powodu, że Jax i Sonya cały czas przegrywają głosowania, postanowiłem trochę przetasować postaciami i zastępuję dwójkę wojowników ze Special Force, Kano i Jade. Oczywiście Sonya i Jax pojawią się w eliminatorze do pierwszej trójki. Jeśli nie wiesz, jak zagłosować, bo jesteś nowy na kanale, to proste. W sekcji społeczność powinna pojawić się karta z głosowaniem, gdzie możesz oddać głos na postać, której historii chcesz poznać. W komentarzu możesz napisać imię wojownika, który ma zastąpić Sektora w innym głosowaniu, eliminatorze do pierwszej trójki w filmie. Po drugie, zachęcam Cię do zapoznania się z historiami innych postaci z uniwersum Mortal Kombat, zwłaszcza z historią Goro, Baraki i Raidena. Teraz powinna się pojawić infokarta z playlistą lub możesz ją znaleźć w opisie tego filmu. Tam też znajdziesz inne filmy, na przykład dziesięć najgorszych Fatality z Mortal Kombat albo historię Voldo z Soul Calibura. Po trzecie, sekcja fanart. Jeśli chcesz mi wysłać pracę związaną z kanałem Graty, możesz ją wysłać na ten e-mail graty fanart małpa gmail kropka com. Okej, starczy tego gadania, przejdźmy do historii mnicha Kung Lao. Kung Lao, imiennik i potomek wielkiego ziemskiego mistrza Mortal Kombat oraz członek zakonu Shaolin. Kung Lao już od dziecka trenował razem ze swoim przyjacielem Liu Kangiem do wzięcia udziału w turnieju Mortal Kombat. Kiedy dwójka mnichów dorosła i była gotowa do popłynięcia na wyspę Shang Tsunga, gdzie odbywał się Mortal Kombat, Kung Lao postanowił nie brać udziału w turnieju, ze względu na pacyficzne poglądy. Potomek wielkiego mistrza, uważając, że turniej Mortal Kombat jest niepotrzebnym rozlewem krwi, postanawia zostać w świątyni Shaolin, aby trenować młodych adeptów Białego Lotosu. Mortal Kombat dwa. Po zwycięstwie Liu Kanga w turnieju na wyspie Shang Tsunga wściekły imperator Outworld po sugestii swojego doradcy postanawia zorganizować smoczy turniej na swojej ziemi.
Kahn wysyła odmłodzonego Shang Tsunga do ziemskiego wymiaru z zaproszeniem do turnieju. Czarnoksiężnik spotyka się w świątyni Shaolin z Raidenem i opowiada bogowi piorunów o turnieju w Królestwie Imperatora. Obrońca wymiaru ziemskiego nie zgadza się na wzięcie udziału w Mortal Kombat na ziemi Kahna. Jakiś czas po tych wydarzeniach Shao Kahn, aby zmusić Ziemian do wzięcia udziału w turnieju, wysyła swoich podwładnych do Earthrealm z misją zabicia ziemskich wojowników. Baraka razem z innymi Tarkatanami zostaje wysłany do siedziby Białego Lotosu. Tarkatanie zabijają wielu mnichów, którzy znajdowali się w świątyni. Po tych wydarzeniach Raiden jednak postanawia wziąć udział w turnieju w Królestwie Kahna. Wściekły Kung Lao za zabicie swoich braci i uczniów postanawia również wyruszyć do Outworld, aby wziąć udział w Mortal Kombat. Jakiś czas po tych wydarzeniach w trakcie turnieju dochodzi do starcia pomiędzy przodkiem byłego mistrza a przywódcą Tarkatan. Po długiej i brutalnej walce Kung Lao pokonuje Barakę, ale nie zabija go ze względu na swoje wierzenia. W ostatniej walce turnieju Liu Kang pokonuje imperatora Outworld Shao Kahna. Po zwycięstwie w turnieju ziemscy obrońcy powracają do swojego wymiaru. Mortal Kombat trzy. Po porażce w turnieju wściekły Shao Kahn postanawia zignorować zasady Mortal Kombat i dzięki pomocy wskrzeszonej Sindel najeżdża wymiar ziemski. W trakcie walk dochodzi do drugiego starcia pomiędzy Baraką a Kung Lao, z którego mnich wychodzi zwycięsko. Kung Lao, wściekły na imperatora i na jego przydupasów, porzuca swoje przekonanie i po raz pierwszy mnich zabija swojego przeciwnika. Dodatkowo potomek byłego mistrza, aby przerwać ciągłe ataki na ziemię, postanawia samodzielnie zabić Shao Kahna. Po odnalezieniu imperatora Outworld Kung Lao atakuje go. Jednak Shao Kahn okazuje się być zbyt silnym dla mnicha. Kahn pokonuje Kung Lao i poważnie go rani. Mnich ratuje swoje życie ucieczką. Upokorzony ziemski obrońca postanawia na jakiś czas zniknąć, aby powrócić do zdrowia i przemyśleć swoje czyny, przez co ziemscy wojownicy myślą, że zginął z rąk Shao Kahna. Mortal Kombat cztery. Po powrocie do sił Kung Lao przez wiele lat trenuje w ukryciu. Wstydząc się pochopnie podjętej decyzji walki z Kanem, mnich nie powraca do świątyni. Jednak kiedy Kung Lao dowiaduje się o tym, że Goro, potwór odpowiedzialny za śmierć jego przodka, przebywa w pałacu Kitany, postanawia się z nim zmierzyć, aby oczyścić swoje imię i pomścić swojego przodka. W pałacu królowej Edeni Kung Lao atakuje przywódcę Shokan i wyzywa go na Mortal Kombat. Goro przyjmuje wyzwanie. Po długiej i brutalnej walce mnich pokonuje byłego pupilka Shao Kahna, ale nie zabija go, pozostawia tylko na klatce piersiowej Gora ceremonialne cięcie. Zwycięski mnich mówi czterorękiej bestii, że tym zwycięstwem pomścił pamięć swojego przodka wielkiego Kung Lao. I od teraz rachunki pomiędzy nim a Goro są wyrównane. Po zwycięskiej walce nad byłym mistrzem Mortal Kombat, Kung Lao postanawia powrócić do świątyni Shaolin.
Mortal Kombat Deadly Alliance. Po pokonaniu Shinoka przez Liu Kanga nastaje na parę lat pokój. Liu Kang i Kung Lao trenują razem w świątyni Shaolin. Jednak pewnego dnia potomek mistrza smoczego turnieju odnajduje martwe ciało swojego przyjaciela. Z czasem okazuje się, że pogromca imperatora zginął z rąk Shang Tsunga i Quan Chiego, którzy postanowili pozbyć się najsilniejszych wojowników, aby później łatwiej przejąć władzę nad wszystkimi wymiarami. Kiedy Kung Lao dowiaduje się tego, postanawia zabić czarnoksiężników. Mnich trenuje pod okiem Bo' Rai Cho, jednak kiedy dochodzi do bitwy pomiędzy ziemskimi obrońcami a śmiertelnym przymierzem, Kung Lao ginie z rąk Shang Tsunga i Quan Chiego. Mortal Kombat Deception. Kung Lao, tak jak inni obrońcy Earthrealm, którzy zginęli z rąk śmiertelnego przymierza, zostaje wskrzeszony jako posłuszne zombie przez króla smoka Onagę, który powrócił, aby przejąć władzę nad wszystkimi wymiarami. Mnich walczy po stronie Onagi. Jednak po tym, jak były imperator zostaje pokonany przez Shujinko, Ermaka i duszę Liu Kanga, potomek mistrza Mortal Kombat, tak jak inni dobrzy wojownicy, zostaje uwolniony spod wpływu króla smoka. Mortal Kombat Armageddon. Jakiś czas po uwolnieniu spod wpływu Onagi, Kung Lao razem z Fujinem wyruszają w podróż, aby odnaleźć Raidena, który, aby zapewnić bezpieczeństwo Ziemi, dołączył do Shao Kahna. Jednak dwójka wojowników zostaje uprzedzona przez Tavena, wybrańca bogów, który nabił Emo Raidenowi trochę rozumu. Po tych wydarzeniach Kung Lao bierze udział w wielkiej bitwie sił światła i ciemności u stóp piramidy Argusa. W trakcie walk dochodzi do trzeciego starcia pomiędzy mnichem a jego rywalem Baraką. Mnich po raz trzeci pokonuje sługę Shao Kahna i znowu zabija go, jednak później on sam zostaje zabity przez boga śmierci Shinoka. I tu kończy się historia Kung Lao. Przypominam o głosowaniu. Sektor, Kano, a może Jade. Wy decydujecie. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi materiałami, zasubskrybuj kanał. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę. Ja się teraz będę z wami żegnał. Z tej strony Dante. Cześć.